Jest z nami Marcin Bandel, świeżo po podpisaniu kontakt, kontraktu z U F C. Cześć Marcin.
Siema. <laughs>
No to no powiedz nam trochę o kulisach tego wszystkiego. Kiedy miałeś jakieś pierwsze znaki, jak to się wszystko, kto się z tobą skontaktował, jak to wyglądało?
No cóż, tak szczerze mówiąc, dzisiaj dowiedziałem się o pięt-, około piętnastej, po tym jak z teamem pojechałem na obiad w Łodzi. E, kiedy kończyliśmy jeść, e, powiedział, że ma dla mnie niespodziankę, wyciągnął kontrakt. <laughs> I tak to wyglądało. Wcześniej nic nie wiedziałem. E, rozmawiałem z inną organizacją, a czy słyszałem, że inna organizacja chce ze mną, e, się jakoś związać. Wypaliło U F C, cóż mogę powiedzieć, marzenia się spełniają.
A Tim mówił ci, jak długo on wiedział? Wie dłużej od ciebie?
Coś mówił, że oni już rozmawiali z nim po ostatniej walce, ale dlatego, że to było jedenaście walk wygranych z rzędu i to jest rekord tam Ricksona i powiedzieli, żeby dać mi jeszcze jedną, wygrać tak szybko i wtedy mnie zakontraktują. No i...
Mhm, a ty, a ty tak po cicho, po cichu myślałeś, że no mniej więcej po ilu walkach to nastąpi, no bo już masz ten ciąg zwycięstw. Jestem ciekaw, jak ty to sobie wyobrażałeś.
Znaczy ja się dalej czuję, czuję, że dużo przede mną pracy, dużo, i, e, nawet w parterze, e, stójka, zapasy, wszystko. Nie mnie to oceniać, skoro mnie zakontraktowali, to znaczy, że muszę być gotowy wystarczająco. E, a co ja odczuwałem? Ja myślałem prędzej, że jeżeli to nastąpi, to w następnym roku. Myślałem, że jeszcze troszeczkę muszę zrobić. Chciałem troszeczkę zyskać czasu, żeby być lepszym, żeby jeszcze troszeczkę potrenować. No cóż, no teraz mega motywacja, e, dopiero zacznie się zapierdziel.
No właśnie, to jestem ciekaw, teraz rzucasz wszystko i tylko sale treningowe, czy... Bo Paweł Pawlak przypłacił tą nadgorliwość kontuzją, więc trzeba uważać.
No tak, nie no, spokojnie, teraz jestem po walce, w tym tygodniu tak zasyfiłem organizm wszystkimi <laughs> słodyczami, wszystkim, czego nie mogłem jeść, jak robiłem wagę. E, no i na spokojnie będziemy myśleć, tak? Mam wiele opcji przygotowywania się do tej walki. E, mamy też możliwość, e, żeby to nie było od razu, tak, z biegu, tylko jak gdyby mi, e, U F C dało czas na przygotowanie się, na moją decyzję, kiedy będę gotowy.
Mhm. E, No i jestem ciekaw też, e, czy masz już jakiekolwiek wskazówki co do tego, kiedy walka mogłaby się odbyć, kiedy na pewno się nie odbędzie.
Szczerze <laughs> mówiąc, to dzisiaj się dowiedziałem. Na początku szok, teraz do mnie jeszcze to nie dociera, muszę się z tym przespać. Ale no co, no myślę, że po wakacjach jakoś to by był taki sensowny termin. No zobaczymy, wszystko zobaczymy. Życie co chwila mi się zmienia, tutaj Stany, tutaj Niemcy, także ciężko mi cokolwiek powiedzieć na tą chwilę.
No dobra, to jeżeli w tym ważnym momencie twojej kariery chcesz coś dodać, e, podziękować komuś, coś przekazać, to proszę bardzo.
Czy na pewno nie chciałbym nikogo pominąć? Ciężko jest tak, e, z biegu podziękować każdemu. Dziękuję wszystkim ludziom, którzy przede wszystkim mnie wspierają, ale także hejterom, bo gdzieś mnie motywujecie.
Wiem, że was to nie cieszy. E, dziękuję na pewno rodzinie, wszystkim z ot- bliskim z otoczenia za wsparcie, mojemu macierzystemu klubowi Zenit Łódź e, oraz całemu Zenit Polska, Drysdale'owi, Przemowi, e, La Familia Fight Club Halle za mega stójkę, mega przygotowanie w stójce, e, klubowi z, z Chicago, Midwest Training Center, e, gdzie byłem teraz. Really thanks guy, great prepared to the fight. Mm, komu jeszcze? No, wszystkim życzliwym ludziom, aha, e, mojemu menadżerowi Timowi za dobrą robotę, dobrą współpracę i firmie Pitbull West Coast.
Dobra.
Myślę, że nikogo nie pominąłem, ale nie wiem, jeżeli kogoś pominąłem, sorry, y, to wynika z tego, że no naprawdę nie co dzień słyszę, <laughs> że podpisałem kontrakt z U F C. No i co, marzenia się spełniają, trenujcie, harujcie, warto.
Jak o kimś zapomniałeś, to daj znać, dopiszemy tam na stronie.
Dobra, <laughs> dobra, dzięki.
Dobra, gratulacje i dzięki.